Czy nadchodzi kryzys? To jeszcze nie jest katastrofa. Wszystkiego płacimy ZUS-y, bla, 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 podatki dochodowe. Czy można się przygotować na kryzys w firmie? Jak walczyć o własny produkt na rynku? Prędzej czy później do firmy zapuka kryzys. Tak to już jest. Cześć, ja się nazywam Jakub Wyrębski. Witam Was w kolejnym odcinku naszej serii merytorycznej. <clears throat> Dzisiaj odcinek kryzys finansowy. Ale nie ten wielki, mityczny kryzys, o którym słyszycie w mediach, gdzie milion kanałów na YouTubie próbuje prognozować, czy on będzie, czy nie będzie. Dziennikarze mają świetne hasło do pisania, no bo nie ukrywajmy, gospodarka doszła do pewnego momentu, w którym nie wiadomo, co się wydarzy i wszyscy prorokują. My skupimy się na naszych małych kryzysach, naszym małym kryzysie w przedsiębiorstwie. I tak jak był swego czasu odcinek na kanale o naszym kryzysie takim mentalnym, że nam się nie chce, tak dzisiaj o tym realnym, finansowym, tym twardym, odczuwalnym w naszym portfelu. Czy nadchodzi kryzys? Takie mam tutaj pytanie w notatkach. Jak to stwierdzić? Otóż bardzo prosto. Jeżeli widzieliście mój odcinek o statystykach i chociaż trochę się do niego zastosowaliście, no to widzicie, jakie macie przychody w firmie, jakie macie rozchody i gdzieś na końcu jest wynik bilansowy. Jeżeli ten wynik jest stały, to znaczy, że po prostu się nie rozwijacie. To jeszcze nie jest katastrofa. Ale jeżeli zauważycie, że ten wynik spada, w zeszłym miesiącu było lepiej, 2 miesiące temu było jeszcze lepiej, a teraz jest słabiej, to znaczy, że już jest jakaś tendencja spadkowa. Tu na przykład możecie sobie z takich miesięcznych wyników finansowych waszych, a jeżeli nie prowadzicie tego Excela, a w miarę rzetelnie prowadzicie księgowość, no to co miesiąc płacicie podatek dochodowy, macie od księgowej co miesiąc informację o wymiarze tego podatku dochodowego i o osiągniętym dochodzie. Wystarczy, że w prostego Excela będziecie wpisywali te dochody, będziecie wpisywali obroty i to wszystko przerobicie na wykres Excela. W Excelu macie coś takiego, co się nazywa linia trendu, która Wam bardzo ładnie połączy wszystkie słupki i będzie Wam pokazywała, jak te dwie linie się mijają. One najprawdopodobniej nigdy nie będą równoległe. Linia obrotu z linią dochodu nie będzie równoległa, ale One powinny iść w miarę, obrót rośnie, zysk rośnie. On będzie malał, będzie rósł trochę wolniej niż zysk do pewnego momentu. W pewnym momencie będzie taki punkt przegięcia, kiedy jakby obrót rośnie, a zysk rośnie bardzo. Tak przynajmniej jest u mnie w firmie, kiedy są takie pułapy, tak? Kiedy do pewnego pułapu obrotu zysku nie ma, a powyżej pewnego pułapu zysk się zaczyna, a powyżej już pewnego pułapu ten zysk rośnie astronomicznie. No to są takie wskaźniki wynikające z organizacji mojej firmy. U Was w firmie może być zupełnie inaczej. Ważne jest, żeby nie było tego widocznego w tej linii trendu spadku zysku. Jeżeli jest spadek podatku miesiąc w miesiąc, a Wy w międzyczasie nie robiliście żadnych inwestycji, które mogą mieć wpływ, żadnych amortyzacji, tak? No to wiecie, co robiliście w firmie. Nie ponosiliście żadnych dużych kosztów takich ponadplanowych, no to coś jest nie tak. I to jest taki pierwszy mały dzwoneczek, że coś trzeba się zacząć zastanawiać, bo coś idzie w złą stronę. Następny dzwoneczek to jest taki, kiedy księgowa Wam wysyła maila, że w tym miesiącu nie macie do zapłacenia podatku dochodowego. Tu znowu, jeżeli nie było żadnych inwestycji, które mogły mieć na to wpływ, tylko firma normalnie się rozwijała, to już jest taki duży dzwoneczek, bo to znaczy, że w tym miesiącu nic nie zarobiliście. Tak? Ja oczywiście cały czas mówię o parametrach, jakie obowiązują u mnie w firmie, czyli wszyscy wszystkie pieniądze dostają uczciwie, na papierze, od wszystkiego płacimy ZUS-y, bla, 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 podatki dochodowe. Tak? Że nie ma żadnych takich rzeczy, które zmieniają radykalnie finanse firmy, że to, co dostajecie od księgowej, kompletnie nie zgadza się z tym, co jest w rzeczywistości, bo w bardzo wielu małych firmach tak jest, nie oszukujmy się, że to, co księgowa przesyła, ma się nijak do tego, co faktycznie jest, no ale tego przypadku nie rozpatrujemy, tak? Ja zakładam, że prowadzimy względnie uczciwie to wszystko i że dane od księgowej są danymi prawdziwymi, ewentualnie, że wasze dane w Excelu, które sami sobie prowadzicie, są również rzetelne i prawdziwe. <clears throat> I wtedy jesteście w stanie wyłapać te momenty spadkowe. I teraz, jeżeli ten duży dzwoneczek zadzwoni po raz pierwszy, to jeszcze nie ma katastrofy, trzeba się tylko zacząć zastanawiać. Ale jeżeli ten duży dzwoneczek zadzwoni po raz drugi i po raz trzeci, to znaczy, że już coś jest nie tak. Tak? Już macie te pierwsze symptomy kryzysu w firmie, że coś trzeba pozmieniać. I teraz skąd, jakby co z tym zrobić? No więc to, co ja przećwiczyłem na własnej firmie, którą utopiłem poprzedniej, <clears throat> to bardzo dokładne sprawdzenie po kolei wszystkich faktur wychodzących. Tak, które też zależy od... Dobra. Zakładamy na chwilę dla potrzeb tego wykładu, że obroty są stałe, a zysk Wam spada. Bo to jest jakby łatwo będzie Wam sobie wyobrazić, o czym ja mówię. Jeżeli mamy stałe obroty i ciągle spadający zysk, to znaczy, że gdzieś nam rosną koszty. I teraz to, co jest najważniejsze dla Was, to jest bardzo dokładne zweryfikowanie wszystkich, ale naprawdę wszystkich miesięcznych wydatków firmy. Bardzo często w firmach tak się zdarza, że mamy jakiś gwałtowny skok obrotów, w związku z czym mamy gwałtowny skok przychodów i również dochodu, tak, że to się nam tutaj nałożyło razem i wtedy wpadamy na różne genialne pomysły pod tytułem zarobiliśmy w tym miesiącu 50 tysięcy, w związku z tym będziemy wydawać teraz na reklamy w Google'ach 10 tysięcy miesięcznie. Podpisujemy taką umowę, wydajemy 10 tysięcy miesięcznie. Obroty w pewnym momencie nam spadły, bo taka jest naturalna tendencja na rynku, że obroty rosną, spadają. Co zresztą Wam pokazywałem w odcinku o statystykach też, gdzie pokazywałem Wam ten trend, <clears throat> jak to w ciągu roku ma się na naszym produkcie. I w tych miesiącach, w których obroty spadają, również ta umowa obowiązuje, tak? My często zapominamy o tym, że mamy bardzo wiele drobnych wydatków też, tak? No 10 tysięcy to już nie jest drobny wydatek, ale powiedzmy mamy jakiś samochód w leasingu. Stała kwota, powiedzmy, nie wiem, 2-3 tysiące miesięcznie, tak? Mamy jakieś umowy na obsługę profili społecznościowych. Znowu stała kwota kilkaset złotych miesięcznie. I te wszystkie kwoty w momencie, kiedy jest dobrze w firmie, my o tym zapominamy, to się po prostu z automatu płaci i tyle, tak? Albo macie na to stałe zlecenie, żeby się tym nie przejmować, to po prostu płacicie to bezwiednie i tyle. Coś, co trzeba zrobić w momencie, kiedy widzicie, że zyski w firmie pikują, a obrót jest stały, przypominam o tym parametrze, to jest bardzo dokładna weryfikacja wszystkich kosztów w firmie. Jeżeli Wam się wydaje, że znacie wszystkie koszty w Waszej firmie, to od razu mówię, że Wam się wydaje. Jest mnóstwo kosztów, o których się zapomina, które po prostu gdzieś uciekają i dopiero jak weźmiemy sobie wszystkie faktury z całego miesiąca i zaczniemy sprawdzać albo wpisywać je do Excela, to nagle się okazuje, że kurde, my wydajemy 20 tysięcy miesięcznie, z czego 5 tysięcy to w ogóle moglibyśmy z tego na chwilę zrezygnować i nic by się w firmie nie zmieniło. Drugie 5 tysięcy to moglibyśmy zrezygnować i być może w firmie by się nic nie zmieniło, bo być może marketingowo byłoby trochę gorzej, tak? Trzeba o tych wszystkich kosztach sobie przypomnieć. To wszystko, co generuje koszt w firmie. Tak? To jest taka pierwsza rzecz. Jak już macie te wszystkie koszty w głowie, wiecie, Ile tego jest, z czego to wynika. Przypomnijcie sobie, po co te umowy w ogóle podpisywaliście. Często są to umowy podpisywane rok, 2 lata temu. Po prostu były na czas nieokreślony. Przypomnijcie sobie, po co wam 12 telefonów w firmie i dlaczego rachunek za telefon jest 1000 zł miesiąc w miesiąc. Tak? I różne takie rzeczy, to nagle same wam przyjdą do głowy pomysły, jak to reformować. Tak? Wystarczy, że zobaczycie rachunek za telefon. Kurczę, mam 12 telefonów, z czego spłacam w ratach ileś. Właśnie mam na stole umowy na kolejnych ileś telefonów, bo chciałem powymieniać. A może nie trzeba, może te telefony to jeszcze pociągną rok czasu. I tutaj na bok, a abonamencik bez telefonu i już będzie dużo taniej. Tak? Są takie proste rzeczy, o których zapominamy w firmie, a które generują nam stałe miesięczne koszty. Tak? Jeżeli mamy, nie wiem, proste z naszej firmy, tak? Mamy umowę z firmą sprzątającą, która tu wpada raz w tygodniu i sprząta, za co miesięcznie kasuje jakieś tam kilkaset złotych, tak? W momencie, kiedy robi się źle, można się rozstać z firmą i samemu posprzątać trochę, prawda? Da się, da się. A parę stówek w miesiącu zostanie w kieszeni. Mamy, załóżmy, ileś samochodów w firmie, tak? My w pewnym momencie mieliśmy tutaj chyba 5... Tak, mieliśmy 5 samochodów do obsługi mnie tak naprawdę. I jak ja usiadłem i policzyłem, ile wydajemy, nie na paliwo wcale, no bo jeżdżę jednym samochodem, nie jestem w stanie jeździć równolegle trzema samochodami, czterema, pięcioma, ale policzyłem, ile ja wydaję na OC tych samochodów, ile ja wydaję na autokasko tych samochodów, przeglądy techniczne, naprawy, na to wszystko, to się nagle okazało, że nie, nie, nie. Może nie jest źle w firmie, ale marnujemy rocznie mnóstwo pieniędzy. No, trzeba się części tej floty pozbyć, zainwestować może w znacznie lepszy samochód, ale jeden, tak? I tyle. I to znowu powód, dla którego nagle się okazało, że uśredniając 2000 miesięcznie zostaje nam w kieszeni. Tylko pozbycie się bagażu, który tak naprawdę nie był potrzebny, tak? Który płaciliśmy jakieś tam co miesiąc pieniądze, które póki w firmie pieniądze są, są niezauważalne. Nie widzicie, że je wydajecie. Ale w momencie, kiedy w firmie się robi krucho, to nagle się okazuje, że te pieniądze są bardzo potrzebne. Więc taka bardzo precyzyjna racjonalizacja wydatków. Tak? Macie iluś pracowników w firmie. Zaczyna zysk pikować, zastanówcie się, czy wszyscy są na pewno potrzebni. Ja wiem, że rozstawanie się z ludźmi to jest trudna sytuacja dla przedsiębiorcy, tak? No bo stworzył jakiś zespół, z tym zespołem mu się zazwyczaj dobrze pracuje, skoro go ma, i w tym momencie rozstawanie się z tym zespołem nie jest fajne.
Ale czasami warto powiedzieć któremuś pracownikowi, sorry, nie damy dalej rady płacić ci pensji, a wy dzięki temu macie 4, 5, 10 tysięcy w kieszeni, tak? W zależności od tego, ile pensji płacicie. To takie sposoby na racjonalizację wydatków. Co więcej, powiem Wam, że tą racjonalizację wydatków warto przeprowadzać tak raz na kwartał sobie, niezależnie od sytuacji finansowej firmy. Bo dzięki temu będziecie nad tym panowali. My czasami, ja sam się na tym łapię, tracimy kontrolę nad tym, ile pieniędzy dokąd idzie, bo tu jest jakiś telefon, słuchaj, trzeba zwiększyć budżet na reklamy, szybka analiza, dobra, zwiększcie, tak? Tutaj jest jakiś szybki telefon pod tytułem słuchaj, bo wzrosną koszty przesyłek, bo zmiana opłaty paliwowej, bra, bra. Dobra, zwiększcie, okej. Tak, bo <clears throat> i to są takie drobiazgi, tylko te drobiazgi potem składają się na jakąś miesięczną pulę wydatków, a już w ogóle przerażającą pulę wydatków, jak zobaczycie to w skali roku. Tak? Ile wy wydajecie na takie rzeczy, które gdzieś lepiej zarządzane spowodowałyby, że nagle wydacie 20% mniej. A jak wydacie 20% mniej, to się okaże, że jednak wcale nie ma strat, tylko są zyski. Czy można się przygotować na kryzys w firmie? Można, ale to wymaga bardzo dużej dyscypliny budżetowej. Jeżeli będziecie trzymali sztywną dyscyplinę budżetową w firmie, niezależnie od tego, jak dobrze jest, i te nadwyżki, które w pewnych momentach się będą pojawiały, zaczniecie albo gdzieś inwestować, ale tak bezpiecznie, albo wręcz odkładać te pieniądze, no to takie chwilowe załamania sprzedaży przetrwacie, bo będziecie mieli z czego dokładać, tak? Przy czym najlepiej jest nie dokładać, no ale zdarza się, że trzeba mieć z czego dołożyć w danym miesiącu. I tutaj warto mieć jakiś bufor albo finansowy, albo towarowy w przypadku firmy handlowej, tak? Bo często Wam się będą zdarzały okazje, w których wy macie akurat kasę i jest szansa kupić jakiś towar taniej, który wiecie, że teraz nie zejdzie, ale za miesiąc, dwa i tak go upłynnicie. <clears throat> Więc nadwyżki finansowe lokujecie w towarze. Ja nie polecam, był odcinek o magazynowaniu, jak się nie utopi we własnym magazynie, ale czasami takie okazje się po prostu zdarzają i wtedy warto kupić więcej po to, żeby w ciągu 2-3 miesięcy na wyższej marży móc ten sam produkt sprzedawać, bo na niższej marży w niższej cenie zakupu udało się go kupić, tak? To jest też pewna rezerwa finansowa, którą macie ulokowaną w towarze. Przy czym tu trzeba bardzo na chłodno skalkulować, tak, czy Wam się to opłaca. Czy to, że powiedzmy zarobicie o 3% więcej, jest warte tego, żeby zaangażować w coś, nie wiem, 50 tysięcy złotych, tak? Bo czasami po prostu nie jest warte. Przyczyny i skutki kryzysu.
Przyczyny są bardzo proste. W większości przypadków, mówię w większości, bo nie we wszystkich, są to błędy przedsiębiorcy w zarządzaniu budżetem. Tak było w mojej firmie i doskonale wiem, że gdybym nie popełnił wtedy pewnych błędów, w tej chwili nawet ta firma byłaby w zupełnie innym miejscu. Ale dzięki temu, że wtedy je popełniłem, teraz wiem, że nie należy ich popełnić. <clears throat> Tak, przyczynami kryzysów z reguły jest rozluźnienie dyscypliny finansowej w firmie, to jest raz. Dwa, nadmierne delegowanie obowiązków. Przedsiębiorca musi swoje obowiązki delegować, ale musi zachować kontrolę nad kluczowymi elementami firmy. Zawsze. Tak? Jeżeli nie zachowacie tej kontroli, bo delegujecie zbyt dużo obowiązków, prędzej czy później do firmy zapuka kryzys. Tak to już jest. Skutki kryzysu? No mogą być dwa. Albo padniecie, albo polepszycie. I teraz tego pierwszego Wam nie życzę, po to początek tego odcinka, żebyście wiedzieli, co robić, jak już widać ten kryzys. A to drugie, no jeżeli zrobicie to, co Wam powiedziałem, czyli bardzo precyzyjnie przeanalizujecie wszystkie koszty stałe w firmie, no to zapewne będziecie wiedzieli, z czego można zrezygnować. Jeżeli z części tych kosztów zrezygnujecie, to odbudujecie firmę i ta firma będzie już z kolei w tych lepszych momentach, w tych lepszych miesiącach zarabiać więcej, niż by zarabiała przed tą reformą. Także taka reforma jest zawsze dobra, dlatego ja polecam raz na kwartał taki przegląd wszystkich wydatków firmy. Przedsiębiorca powinien mieć w głowie wszystkie koszty, jakie ma w firmie. Tak? Jeżeli zbyt dużo obowiązków gdzieś deleguje i na przykład deleguje cały marketing do działu marketingu, to tak naprawdę będzie znał <clears throat> stały budżet marketingu, tak? Ale nie będzie wiedział, że marketing w tym a w tym miejscu marnuje 20% budżetu. Więc tutaj warto się przyglądać tym wszystkim budżetom. Nie wszystkim ręcznie sterować, ale przyglądać się, wiedzieć, co się w firmie od strony finansowej dzieje. Co ze stanem, kiedy spadają obroty? No to wiadomo, że te wszystkie działania wcześniej omówione są istotne i do zrealizowania, ale oprócz tego jest bardzo ważne zadanie, czyli trzeba się zastanowić, co zrobić, żeby obroty nie spadały. I teraz w zależności od tego, czy funkcjonujecie na rynku sprzedaży, czy na rynku usług, jeżeli chodzi o rynek usług, no to możemy szukać przyczyn w zmianie ogólnie na rynku, być może spada popyt na naszą usługę, być może jakość naszej usługi jest niezbyt zadowalająca i dlatego mamy coraz mniej klientów. Być może na rynku pokazała się konkurencja, która wykonuje taką samą usługę. Wtedy trzeba pomyśleć, jak to zrobić, żeby robić ją lepiej. <clears throat> To, co na pewno Wam odradzam, to w momencie, kiedy spada popyt na Wasze usługi, to obniżanie ceny.
To jest moim zdaniem najgorsze możliwe rozwiązanie, bo prowadzi tylko do tego, że będziecie mieli jeszcze niższą marżę na usłudze. Być może więcej usług, więcej roboty, ale marża niższa. Raczej starajcie się tutaj gdzieś poprawiać jakość. Poprawiać jakość waszego marketingu. Nie zrobię wam tu wykładu o marketingu, bo nie o tym odcinek. Ale w ten sposób, tak? Jeżeli mówimy o rynku sprzedaży z kolei, no to musicie się postarać znowu wybadać, co się na rynku dzieje, tak? Czy pokazał się jakiś produkt podobny do waszego. To nie jest problem. Program dość dobrze opisany przeze mnie TradeWatch, który analizuje na przykład sprzedaż na Allegro, pozwoli Wam przesądować, co robi Wasza konkurencja, jakie są średnie ceny sprzedaży, co konkurencja sprzedaje, jak się sprzedają podobne produkty do Waszego produktu, tak? To tak tylko jeżeli chodzi o Allegro. Jeżeli bazujecie na platformach sklepowych typowo, tam będzie trudniej, bo takich programów do szpiegowania sklepów ja przynajmniej nie znam, na pewno są, ale ja nie znam. I tu by trzeba było coś pokombinować mądrzej, ale też czasami wystarczy wysłać parę maili do konkurencji z zapytaniami ofertowymi. Może wasza konkurencja na podobny produkt nagle zaczęła dawać większe rabaty niż wydajecie i wy o tym nie wiecie na przykład, tak? My takie analizy rynku prowadzimy w trybie ciągłym, tak naprawdę. Czyli nie powiem, że codziennie, ale raz na jakiś czas są rozsyłane od nas z firmy anonimowe maile do naszej konkurencji z prośbami o wycenę jakichś tam wycen produktów, tak? Jakiejś kompilacji produktów. Nie naszego producenta, ale innych podobnych producentów. Dzięki temu mamy stały obraz tego, przy jakich kwotach, za jakie produkty konkurencja daje jakie rabaty. Bo to, że konkurencja ma ceny katalogowe zbliżone do Was, to powoduje tylko tyle, że klient na Allegro ma, jakby może wybierać, ale klient, który poza tym Allegro <clears throat> czy poza sklepem internetowym zwróci się o wycenę, no wy nie wiecie, jaką ofertę dostanie, tak? I tutaj trzeba no, dość rozsądnie do tego podchodzić na zasadzie, żeby wiedzieć, co konkurencja robi. Tak? To jest takie trochę w cudzysłowie mocnym szpiegostwo przemysłowe, ale chcąc być w odpowiednim miejscu na rynku, trzeba mieć człowieka, który się tym zajmuje. Może nie tylko tym, ale takie rzeczy robi i rozsyła zapytania ofertowe do innych firm tylko po to, żeby się dowiedzieć, na jakim pułapie cenowym te firmy są w stanie negocjować, tak? Wtedy wiecie, czy to jest niżej od Was, czy wyżej od Was, czy jesteście konkurencyjni, czy nie jesteście konkurencyjni, tak? Sprawdzać opinie w internecie o Waszej firmie i o konkurencji. To Wam da od razu odpowiedź, jakie są Wasze mocne strony, a jakie są słabe strony konkurencji. Jeżeli wiecie, jakie są Wasze mocne strony, no to wiecie, które elementy marketingowo uwypuklać, a o których lepiej nie mówić, tak? Jeżeli wiecie, jakie są mocne strony konkurencji, trzeba sprawdzić, czy u Was są podobne, a jeżeli u Was nie ma podobnych, to je wdrożyć i tyle, tak?
Więc to takie podstawowe przyczyny z kolei walki, podstawowe przykłady, jak walczyć o własny produkt na rynku. Tak? Skąd wziął się pomysł na ten odcinek? No pomysł wziął się z odcinka o kryzysie mentalnym przedsiębiorcy, a oprócz tego no akurat o tym, jak doprowadzić firmę do upadku i jak potem postawić nową firmę na w miarę fajnym poziomie, to jestem alfą i omegą, wiem wszystko, bo całkiem dobrze zapowiadającą się firmę położyłem i firmę, na którą nie było żadnych nadziei, postawiłem. Więc tutaj to jest temat, w którym czuję się mocny <laughs> z własnymi doświadczeniami. Dobra, to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na następny odcinek. Jeżeli się spodobało, tradycyjnie jakaś tam subskrypcja, komentarz, like, cokolwiek. I zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na tym kanale. Na razie, cześć!